Czołem, czołem, Kromka z rosołem. Witajcie w Wietnamie. Welcome to hell, baby. Tak jest, moi kochani. Dzisiaj polatamy sobie Venomem na Zatoce Omańskiej. Co prawda nie w Wietnamie, ale nie wiem, czy zauważyliście, że jeśli wsadzimy tą ścieżkę dźwiękową, która przed chwilą leciała do byle czego, jakiegokolwiek klipu, na przykład do tego, jak robimy kupę w kiblu, to i tak wyjdzie nam epicki montaż. Tak samo było <laughs> z tym wstępem. Bardzo mi się to spodobało. A co do tego, co tutaj zobaczymy, dzisiaj troszkę inaczej, zresztą cały czas pieprzę, że jest inaczej, a generalnie wychodzi, że jest to samo, bo cały czas Battlefield 3, ale o tym też troszkę to za chwilkę rozwinę bardziej, bo czeka mnie 13 minut gadania i muszę o czymś pogadać, bo nie puszczę wam samego gameplayu, to tak by raczej kiepsko było. A z tego, co tam się orientuję, niektórzy z was nawet oglądają mnie nie dlatego, że lubią Battlefielda 3, tylko dlatego, że lubią mnie słuchać, co niezmiernie mnie dziwi, ale jestem wdzięczny i fajnie, fajnie wiedzieć, że coś takiego jest. Także moi kochani, Venom, jak widzicie, który moim zdaniem, zresztą wielokrotnie już tak mówiłem i pewnie Ameryki nie odkryje, że on jest czymś w rodzaju latającego Amtraka <laughs> i generalnie jeśli wejdzie się do niego w piątkę, to można, może nie jakoś zajebiście rejpić, aczkolwiek można niesamowicie naprzykrzyć życie przeciwnikom, co będziecie mieli dowód tutaj w tym klipie. Słuchajcie, pod koniec meczu już działy się takie rzeczy, że praktycznie nikt nie interesował się niczym innym, tylko nami w powietrzu. I tutaj będzie ten materiał niepocięty, chyba tam kilkanaście minutek udało nam się polatać, później zostaliśmy zestrzeleni. No a później już było naprawdę ciężko polatać, bo wszystkie jety, wszystkie śmigłowce, wszystkie igły były zwrócone tylko i wyłącznie na nas, ale fan był przedni, zajebisty i było naprawdę <laughs> niesamowicie zabawnie, aż żałuję, że nie nagrałem VoIPa. I dlatego następne filmiki, jeśli będą z Venoma, a będą z tych dużych takich transportowych helikopterów, będą właśnie nagrywane z VoIPem, żebyście zobaczyli, ile jest niesamowitego ubawu właśnie z tą kwestią związaną. Teraz parę kwestii odnośnie samego latania Venomem. Słuchajcie, no ja wielkiego doświadczenia w Venomie i w tych takich dużych szturmowych, dużych transportowych helikopterach nie mam. Aczkolwiek powiem wam tyle, że to działko, te dwa działa, które mają do dyspozycji nasi gunnerzy, potrafią robić niesamowite sito na bliższy dystans, więc co automatycznie się nasuwa, jeśli mamy do czynienia z walką heli, taka właśnie jak ta transportowa kontra na przykład heli szturmowa, i mamy załogę na swoim pokładzie, to słuchajcie, bardzo, bardzo często będziemy w stanie tą helę szturmową rozwalić. Oczywiście nie we wszystkich przypadkach, bo też wiele rzeczy zależy od umiejętności tych pilotów i strzelców w helce szturmowej. Aczkolwiek tak jak tutaj na przykład widzicie, no czasem jest po prostu miazga, po prostu to jest miażdżące, co ten latający Amtrak potrafi z nami zrobić. Ale troszkę teraz może o taktyce takiej pseudo pogadam, bo to jest istotne, to jest naprawdę istotne. Więc słuchajcie, wbiliśmy tutaj na w miarę pusty serwer, tak żeby całą ekipą udało się nam wbić do tego Venoma. I po pierwsze, dwóch typków na działkach, w tym wypadku chyba Brainiac i Rocket, z tego co widzę. Generalnie tutaj byli technikami, ale nie stoi nic na przeszkodzie, jeśli odpowiednio na działkach byłby medyk i wsparcie. Zapytacie się dlaczego? Z bardzo prostej przyczyny, słuchajcie. Przed wylotem rzucamy sobie do kabiny Venoma apteczkę i rzucamy sobie ammo. Co nam to daje? Ano daje nam bardzo dużo, bo wbrew pozorom bardzo łatwo zostać zestrzelonym z tego półodkrytego helikoptera, co czasem skrzętnie potrafią wykorzystać snajperzy czy też RPGowcy. Dlatego też apteczka taka na pokładzie na pewno się bardzo, ale to bardzo przyda. I kolejną kwestią, dlaczego wsparcie? To z tego samego powodu, co szturmowiec. Rzucamy po prostu amunicję i w tym momencie dwóch naszych spawaczy, których również mamy, dwóch spawaczy, dobrze mówię, dwóch spawaczy, mają igłę i javelina, albo dwie igły, jak chcecie, i po prostu uzupełniają sobie w ten sposób amunicję. Oczywiście, co jest bardzo istotne, jak w każdym lataniu helikopterem, komunikacja, komunikacja, komunikacja. <laughs> Czyli ja jako pilot starałem się tutaj latać na trzeciej osobie najczęściej. Powiem wam, że całkiem fajnie się lata na trzeciej osobie, jeśli chodzi o ten helikopter. I nawet jeśli bardzo mocno dostajemy, bardzo mocno dostajemy, to lata się bardzo, bardzo przyjemnie. Z takiej prostej przyczyny też na pewno, że jesteśmy po prostu spawani przez dwóch spawaczy i słuchajcie, no jest się praktycznie niezniszczalnym. Swojego czasu jeszcze będę chciał wbić się na szturm na kaspijskiej granicy, bo tam też jest taki helikopter. <laughs> Tutaj macie przykład początkowej złości drużyny przeciwnej na szturm na kaspijską granicę. I zobaczyć, jak to tak naprawdę wygląda, bo można tym rejpić niesamowicie. Przed chwilą widzieliście, jak jeden z moich spawaczy wypuścił igłę w kierunku tego helikoptera. No i tutaj praktycznie to byłby nasz kill, gdyby F-35 z naszej drużyny nam trochę nie pomogła. W zasadzie my jej nie pomogliśmy, bądźmy tutaj ściślejsi. Także jaka jest moja rola? Słuchajcie, moją rolą jest dobre pokazywanie moim strzelcom, co gdzie jest i najlepiej ustawianie się w taki sposób, aby zarówno gunner z lewej strony, jak i gunner z prawej strony mieli dostęp do jakichś celów. Czasem to jest ciężkie, czasem spread. O, tutaj widzieliście, zostaliśmy trafieni RPG-iem. Na szczęście, zobaczcie, w jaki szybki sposób zdołaliśmy opanować tą eksplozję. I jak generalnie ten Venom zareagował na to uderzenie. Praktycznie nic się z nim nie stało. Oczywiście musiałem skontrolować delikatnie analogami położenie helikoptera, ale wszystko było pod naprawdę wielką moją kontrolą. W tym momencie widzicie, jak staram się ustabilizować lot i Brainiakowi, jak i Rocketowi wystawić się zarówno na lewą, jak i prawą flankę. Tutaj Brainiak zrejpił tego czołga, zrejpił ten czołg i postaraliśmy się, tutaj już troszkę pokrążyłem nad tym typkiem, żeby Brainiak mógł go ściągnąć. On oczywiście całkiem nieźle krył się za tymi baniakami czy innymi przeszkodami, ale to nie stanęło nam na przeszkodzie i po prostu zmietliśmy go z powierzchni ziemi. Co nie zmienia faktu, że momentami, jeśli mamy do czynienia z dużą ilością celów, to jest naprawdę ciężko tutaj ogarnąć to wszystko, co się dzieje, szczególnie kiedy wiemy, że jest helikopter, ale do końca, jak widzicie z tej perspektywy trzeciej osoby, nie wszystko niestety widać. Wiem, że mógłbym tu jeszcze troszkę inaczej latać, to był nasz pierwszy raz. Następnym razem na pewno zastosuję troszkę inną taktykę, będę bardziej mobilny, będę więcej krążył między tymi budynkami. Generalnie, kiedy wiedziałem, że dostanę hita, starałem się po prostu stać w miejscu i nic nie robić, no bo ci spawacze jednak, jeśli jest ich jeszcze dwóch, to praktycznie w przeciągu 4-5 sekund potrafią zreperować tego Venoma w sposób naprawdę niesamowity. Tutaj, jak widzicie, byliśmy ostrzeliwani z tej konstrukcji, na którą zaraz się przelecimy, zaraz po tym, jak Rocket po lewej stronie uporał się z czołgiem i teraz męczył BMP. Także naprawdę fanu było naprawdę niesamowicie dużo. Jeśli chodzi o samą efektywność, na pewno dawaliśmy duże wsparcie naszej ekipie. Staraliśmy się haczyć wszystko, co możliwe, dziobać ich z każdej możliwej strony. Może nie widać tego po przejęciach punktów, aczkolwiek później, w późniejszym okresie meczu zrobiło się tak, że już mieliśmy te wszystkie punkty. Ale myślę, że taka opcja również jest fajna, żeby wam pokazać, jak to wyglądało. Tutaj przed chwilą widzieliście, że jeden z naszej załogi wyleciał. No i typek z BMP musiał po prostu uciec do budynku, bo nie było innej opcji, żeby przeżył. Gdyż wystarczy po prostu, że zawisnąłem na odpowiedniej na odpowiedniej wysokości i sprawa została załatwiona. Kolejne kile, tutaj jak widzicie znowu dostaliśmy chyba z RPG, tak mi się wydaje, ale znowu jesteśmy naprawiani, więc nic się wielkiego nie stało. Tak naprawdę tutaj, moi mili, jeśli chodzi o Venoma, również dużo zależy od pilota, aczkolwiek w tym przypadku zdecydowanie więcej. <laughs> Widzieliście tego typka, jak nam spadł na helikopter, to było przeboskie. Zdecydowanie więcej zależy, wydaje mi się, od celności, jaką dysponują nasi działkowi. Tym bardziej jeśli chodzi o akcję typu helikopter kontra helikopter. Także latało się nam naprawdę niesamowicie przyjemnie. Tyle, ile się naśmialiśmy i tyle, ile później dostaliśmy. Był taki moment, w którym kiermasz, no, dostaliśmy po prostu z czołgu i zebrał pięciobój, także <laughs> pozdrowienia, kiermasz, dla ciebie i było naprawdę, naprawdę całkiem fajnie. Później próbowaliśmy jeszcze wejść na inną mapkę, aczkolwiek tutaj, jak widzicie, zauważyłem jeta, który postanowił sobie wylądować nie wiem w jaki sposób. Nie udało się nam, no, co prawda, zniszczyć tego jeta z pilotem w środku, ale jak to mawiają, co się odwlecze, to nie uciecze, czy jakoś tak i daliśmy radę tego pilota unicestwić. Także moi kochani, mam nadzieję, że takie materiały również się Wam podobają, takie materiały również będą się pojawiały, aczkolwiek teraz wiadomo, nauka, jak już Wam kiedyś mówiłem, także to jest teraz w tym momencie priorytet. Jestem generalnie troszkę momentami rozdarty, że wiecie, jak to bywa. Jest coś do zrobienia i nagle myśli się, a wszystko będzie w porządku, a później generalnie jest jedna wielka mogiła, nie dam rady i tak dalej, i tak dalej, ale wiadomo, że jakoś tam sobie trzeba z tym wszystkim poradzić. Przed chwilą zobaczyliście tablicę wyników, która może nie prezentowała się tak bardzo okazale jak podczas latania helikopterem szturmowym czy jeżdżenia czołgiem, ale co nie zmienia faktu, że naprawdę jest to naprawdę zabójcza, zabójcza broń. Podejrzewam, że na szturmie jeszcze bardziej, co musimy sprawdzić. Tutaj macie już ostatnie nasze chwile. Jeszcze udało się nam ściągnąć tego helikoptera, ale jak widzicie, po prostu lata w nas wszystko, wszystkie rakiety bez wyjątku. No i niestety już nie daliśmy rady z tego wyjść, ale mam nadzieję, że podoba się Wam ten materiał. Ja Was już tylko zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnym materiale. Trzymajcie się, hej!